Witam, to mój pierwszy adventure. No i tak, zobaczymy, co tu jest. A może lepiej przeczytam najpierw zasady. Oh no! Zapomniałam, że to jest po English. A ja jeszcze tak niedobrze znam. Dobry. No tak, to dobrze. Zaczynamy. Klikamy w guzik. Aha. Zaklęta butla. Fajnie. Dziękuję za expa. A tu jakieś mapki są. Ja się mogę rozczytać. Dobra. Ludzio! Welcome back. Da, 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 da. Aha. O. Dobra. Przyda mi się. 12 nasion. Ej, ludziu. Chciałaś mnie zasłonić. Przyjdźcie, za to cię zabiję. O kurcze. Już mi się podoba ta mapa. Bedrock. Aha. Jo pierdziele. Bedrocki to punkty? Czy co? Nie chciało mi się oglądać filmiku, więc... A. Marchwę zbiorę sobie, bo ona przyda mi się. W ogóle sobie plantację zbiorę. Melonik.
Czy ja dokładnie widziałem? Czy ja widziałem? Dobra. Meloniki. Przyda nam się na drogę, wiecie. No link oczywiście będziecie mieć w opisie. Jak nie, to zlamiłem grę. Wiecie. Nie mogę wam nie wysyłać linku. Myślałam, że już ściąłem. Smashed potatoes. Tam jest smashed potatoes. Czy to smashed potatoes? Jupi, je. Smashed potatoes. Uhu. Juhu, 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 juhu. Cześć, siema, smashed potatoes. Boże, jakie to stare. Dobra, ścinam, na razie ścinam, ścinam, ścinam. O, natknąłem się na drągala. Krata. Ja to mam mówię. Natknąłem się na drągala. Oh no. Potatoesy! A te nasionka mi się ukryły. Wow. Czy ta nasionka to część filmu? Koniec, obrzucę się ją nasionkami. Tak. Okej. Hehehe. Moje parkurowe zwinności. Wow. Wiecie po co chcę? Uuu, smaczne! Dobra, zobaczę co to jest. Jak smakuje. Zapomniałem, że nie mam tego.
To ja tutaj wejdę. O, tu chyba ćwiczą yoga. Lol, WTF, W. Tu chyba ćwiczą jogę. To im nie przeszkadzam chyba. No, tak. A tam basen jest? Piaskownica. A kogoś zamknęli w tym piasku, to ja nie będę przeszkadzać. O kur... Co to ma być? A tam skrzynka jest. Wiem, jak tam się dostanę. Oh no, parkour. Look, parkour. Jak widzieliście mój pierwszy odcinek parkoura, to wiecie, że kiepsko idzie i parkour. Jak znam życie, tutaj z wami wiedziałem. Hehehe. Parkour. Tam jest dziura. Mówię, że jest dziura. Wiedziałem. Tylko że ja muszę wszystko przeszukać. Czy wy to widzicie? Dobra. Nie będę truć wam. Wiecie. Tak, wejdę do domku, kończę filmik. Tak, kończę filmik. Jak wejdę do domku. Domku! Ono skok. A, już się zdenerwowałem. Jakby sobie nie czytałem zasad, żeby nie było. Bo nie znam ani. Dokładnie. Ale mam dobre oceny z tego, wiecie. Piątki i szóstki.
I o to mi chodziło. Czy wy to widzicie? Poczytałem. O, chyba kogoś tu przyczepili. Dobra, posprzątam to. Tylko będę trzymać ziemnioko. Trujące ziemniaki. To może smakować. Dobra, even get up. Kończymy filmik. Do widzenia.